Spinningowy sezon czas zacząć. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Rzeki pomorskie, jeszcze nas tutaj nie było. Dzisiaj silniejszą ekipą startujemy. Pokażę wam kilka.
Dziś kończymy na bulwarach w Szczecinie.
Tak, tak. Pokażę wam potem rzut oka na rzekę. Warunki naprawdę ekstremalne. O.
Tego to rzucam to pizgę na to na
Przed nami nasze łowisko, rzeka Ina. Jak widać, warunki co najmniej ekstremalne. Kupę chodzenia, do wody dostęp taki jak tutaj. Także jest co robić. No ale pierwsze koty za płoty w tym roku. Ale widać, że tu chodzone wczoraj było. O, ładna burta, pany. Tu jest gnot. Dobra. Pierwszy rzut. No.
Urwałeś, Filip? Coś tam pracuje. Idzie tutaj głębiej. One są tutaj, te glogi bardzo mocno głęboko w dół wchodzą. Się tutaj chyba nie nadają. Będzie musiała tutaj wejść obrot ta wahadłowa. No tu już jest niby ten, ale generalnie ona chyba po dnie tam mi ryje. Nie, chociaż tu idzie dobrze dosyć. Fajnie, fajnie chodzi, dobra. Niech będzie. Obrotówkę dałeś? Obrotówkę dałeś?
Nie wiem.
Też mi tam ładnie. A tam chyba wiesz co, kamienie będą na dnie, bo teraz mi tak ładnie pukło w dno. Właśnie jakby kamieniste tam było. Kurde, zielsko wisi, ale zobaczymy, może spadnie. Ale ładnie uderzyło w dno znowu. Blisko dna idzie, no to dobrze.
To są jakieś kamienie ogólnie widzę. Tu już bliżej jest zielsko, ale tam gdzieś na, na pograniczu tego prądu jakby kamienie były. Nie wiem jak to długo wytrzymie, bo tu zimno dosyć na tym wietrze. <clears throat> Ale wahadłóweczkę jeszcze chciałem rzucić tutaj. Tam spod drzewa siedzi. Jest. Albo zaczep, albo ryba. Kurde, zaczep, już myślałem, że ryba, ej. Ja pierdolę, ej. No gdzieś tam na środku trawa mi serducho zabiło. Kur, już myślałem. No ja cię kręcę, ale szok. No nic. Ale człowiek się od razu rozgrzał, adrenalinka podskoczyła.
Nic więcej nie potrzebuję. Jeszcze tym bardziej, że Rafał z boku był, widział to wszystko.
No, świadek,
Też się nagrało.
Ja.
świadek jest.
No.
Ciekawy filmik na kompie. Będzie lepiej widać i na
No jestem ciekaw,
No, na pewno, bo
tej kamerce.
kurde, jak to było, kurde, te, no.
przybliżysz i w ogóle nie, rozdzielczość inna i tego.
O, ale jak się wywinął, nie, przy tym brzegu.
Ja ci mówię, on się tego podbieraka przestraszył. Ja się schyliłem, kurwa, i akurat...
No, no.
<laughs> No i mówię, i zaraz gdy zobaczę podbierak, to
Nie, no to jest...
No, oni mnie biorą!
spadł pod spódy.
<laughs>
<laughs> No.
Słuchaj, to jest ta, to jest ta amatorka, kurwa, po prostu adrenalina robi swoje, nie?
Ale, ale, ale ci powiem, że strzelił ten, ten drugi raz to było takie petarda. Za ten pierwszy raz tylko podbił do góry, nie?
No musi tu Rafał jeszcze pokazać ten filmik zaraz.
No i, i się kurde przewinął.
No, ja ci prześlę to od razu ten.
No i się przewinął tylko, nie? A za tym drugim razem to jak strzała dostał, a masz, a masz te sprzęgiełko pod, podkręcone na maksa, nie?
No.
No.
To jak mówię, kurde, co?
Ale nie zagrało sprzęgło nawet, nie? Nawet sprzęgło nie zagrało, nie?
Ale gdzie? Tam na maksa, mówię, kurde, na maksa. I jak tego, jak się, kurde, zaczął chodzić, mówię, ja.
Nie wiadomo, że to zaraz zachwyci, nie? Potrujemy się najwyżej.
Co?
Potrujemy się najwyżej.
A czym?
No, że wiesz, no, no nie powinno się na takim ogniu robić, nie?
Wymówą to, kurde.
To liściaste jest. To nie jest sosna.
To wędzo- wędzone będzie.
Nie, sosna jest najgorsza, bo to jest żywica.
No, żywica to jest świerk, no.
Dostaje w dupę. A reszta to jest, kurde, ta liściasta, jak masz, kurde, to nie jest tak źle. Ewentualnie trzy razy kaszlniesz.
No. <laughs>
Archa czepniesz, kurwa.
Troć weźmie i...
Ale kurde.
Czyli mówisz, że wszystko wynagrodzone.
Ja tam, ja tam jestem spełniony dzisiaj już. Spełniony, bo dwa razy. Jeszcze filmik jest zrobiony. Jeszcze jakbym miał to w ręku.
No, no, żeby to chwycić, nie?
Ale wiesz co, jestem, jestem szczęśliwy z tego względu, bo widzieliśmy, co to jest, nie?
Zdjęcia porobić. No.
Właśnie.
No i z tego względu jestem szczęśliwy jakby. Także już.
Kurde.
Tu mogę stanąć sobie.
Nie wiem, czy wiesz co?
No, tu mogę stanąć, bo to jest normalny ten. Ale piękna była, ja pierdzielę.
Może się ją uda jeszcze wy...
Coś pięknego, ale...
skusić.
A wiesz jak jebła?
Wiesz co jest?
Buf!
Ale, ale to miałeś uderzenie.
No. Siedzi, siedzi.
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 Ja.
Kurwa mać. Kurwa.
Kurwa.
Warunki ciężkie, polowe. Tutaj zszedłem po rybę.
Wspaniała miejscówka. Miejscówka, w której musi być ryba. Ale tam jest duży, silny nurt. Wyszła mi, ej. Spławę miałem. Pod samym brzegiem. Zaraz zobaczymy. Tylko nie wiem, czy ona mi tu przyszła. Zaraz zobaczymy. Kurde, co to jest?
Co? Kurwa, no nie wiem, no co, coś to mi wyskoczyło, nawet nie wiem co to było. Bo mi się splątał wobler, wiesz? Wyciągłem woblera i... I wiesz, odplątuję go tutaj, kurwa, patrzę, tu mi się splusnęło coś. Ale nie wiem co to było, wiesz? W każdym razie to na pewno była ryba. Kliknąłem, może się nagrało, bo mogłem trochę za późno kliknąć, ale... Zobaczymy. Nie wiem, czy się nie ściągam. Nie.
My teraz, kurde.
No, trzeba odtajeć, nagrać dwa, trzy słowa.
Odstaję. W piecu nagrzane już, kurde.
Generalnie wracamy na tarczy, ale bogatsi o doświadczenia. Niestety nie udało się nic złowić, ale pozwiedzaliśmy trochę.
Nikt się nie upląkał w wodzie.
No, nikt się nie, nie utopił, także jest dobrze.
Tak. No. No.
Do następnego.
Skład wraca.